Jej pani powiem co i jak. I się określę. I, a jak powiem, że, e, że go puszczam do domu, a będzie awaria, to ja będę miał dyżur i kropka, no. Mhm. No to dobrze, to, to w razie czego... Dobra, dobra. No nie, no nie, ja wiem, ja, ja sobie zdaję sprawę, że to jest kłopot i też przecież wiadomo. Nie wiem. No tak. No. Dobra. Dobra. Dobra.